Jutro Wielka Niedziela. Pokarmy, które dziś święciliśmy, zjemy podczas śniadania. Wspólny posiłek jak co roku odbędzie się między innymi w Fundacji Pomocy Wzajemnej Barka. W studiu gościłam dziś Marysię Sadowską i Andrzeja Ratajczaka z Fundacji. Zobaczmy teraz fragment tej rozmowy.
Teraz mamy już śniadanie przygotowane na jutro na dwieście osób. To są generalnie głównie dary od osób, y, przygotowane przez dużą grupę wolontariuszy już od kilku dni. Y, mamy nadzieję, że jutro zagoszczą u nas tłumy y, o dziesiątej trzydzieści na Zawadach na Świętego Wincentego.
Przy jednym stole prawie dwieście osób, pogoda dopisuje. Co jutro na tym stole w Barce znajdzie się?
Tradycyjne potrawy, tak jak to na polskich domach, w polskich domach na polskich stołach jest, czyli będzie sałatka, właśnie dzisiaj ją kroiliśmy wspólnie, będą kiełbasy, różne wędliny, jajka. Tradycyjnie zawsze dzielimy się jajkiem, symbolem nowego życia, solą i chlebem, zawsze przed śniadaniem wielkanocnym, to takie symboliczne składanie życzeń. Ale będzie też i ciasta, i kawy.
Kawa.
Wszystkim, czym, czym mamy, to chętnie uraczymy wszystkich naszych gości.
Każdy może przyjść, do, dla kogo może jest to śniadanie w Barce?
Każdy.
To, to nie jest właśnie tylko dla, dla, dla ludzi bezdomnych, jest to dla, dla osób samotnych, którzy nie mają z kim spędzić tych, tych świąt. Każdy może przyjść, posiedzieć, pośpiewać, będzie, będzie jakaś muzyka, oprawa muzyczna.
Całe rodziny.
Także ja
My nawet właśnie całą rodziną przychodzimy już od wielu, wielu lat, więc zachęcamy również wszystkich wspólne śpiewy, wspólne życzenia, wspólne rozmowy.